Cześć! Witam Was serdecznie w następnym odcinku. Tym razem trafiliśmy do Wisły. Wybieramy się na Soszów. Tak, właśnie, dokładnie tam. Dzisiaj nas czeka fajna traska, pętelka, multikolorowy szlak, bo pójdziemy trzema kolorami szlaków. Także zaczniemy sobie żółtym szlakiem, potem na Stożek Mały, potem atakujemy czerwonym na Soszów, no i schodzimy zielonym na parking. Także zapraszam wszystkich na odcinek. Kto nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji, łapki w górę. Lecimy z odcinkiem. Hejo!
Hold me close till I get up. Time is
Takie mamy przeszkody dzisiaj.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Tam widzicie stożek. My idziemy na mały stożek i atakujemy później w prawo na Soszów. Jak widać, dotarliśmy na mały stożek i atakujemy dalej. Mamy jakieś 2 km do schroniska na Soszowie. Zmieniamy kolor szlaku na czerwony, tak jak mówiłem wcześniej, i lecimy. Takie piękne widoki nam towarzyszą w tej chwili. Jak widać, nie wiem, czy to tak dobrze będzie widać na kamerce, ale taterki widać pięknie. Zobaczcie sami.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
No, I don't want no rest. Echoing around these walls,
I już właśnie dotarliśmy na Wielki Soszów, czyli na szczyt Soszowa. Czyli cel dzisiejszej wycieczki został osiągnięty. Tam był słowacki, czy czeska część szczytu. Za mną jest Polska. Teraz idziemy sobie do schroniska coś zjeść. No i będziemy uciekać szlakiem zielonym na dół, tak jak wam mówiłem, znowu go zmieniamy. Także dzięki, że byliście ze mną na tej wycieczce. Zapraszam na następne. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Hejo!
fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.